Drodzy Państwo, my już teraz przenosimy się na Ławicę, a to za sprawą mojego gościa, pani Hanna Surma. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Rzecznik Prasowy Poznań Airport. No właśnie, to jest bardzo wyjątkowy rok dla Was, bo obchodzicie 100. rocznicę Ławicy.
Tak, trudno to sobie wyobrazić, że można dożyć tak sędziwego wieku, ale w przypadku naszego poznańskiego lotniska to właśnie w 2013 roku obchodzimy ten setny jubileusz. Jesteśmy najstarszym lotniskiem w Polsce, który działa tak, który działa nadal w tej samej lokalizacji, w której zostało utworzone.
No proszę, to taka ciekawostka.
Oficjalne otwarcie naszego lotniska miało miejsce 26 sierpnia 1913 roku. Na początku było to naturalnie pruskie lotnisko wojskowe, ale z biegiem czasu zmieniło się w cywilny port lotniczy. I można powiedzieć, że co ciekawe w przypadku poznańskiego lotniska, to regularne przewozy pasażerskie polskie rozpoczęły się właśnie z Poznania i miało to miejsce w roku w roku 1921. I wówczas zainaugurowano regularne przeloty na trasie Poznań-Warszawa. Od tego czasu naturalnie świat awiacji zmienił się <laughs> diametralnie, również Ławica idzie z duchem czasu i w tym roku jest to dla nas...
No właśnie, nastąpiło bardzo dużo zmian.
A właśnie.
Jak ostatnio się pojawiłam na Ławicy, to nie poznałam lotniska. Jest o wiele, wiele większe.
No, bardzo się cieszymy, że taki pozytywny odbiór. Natomiast ten jubileuszowy rok jest dla nas szczególny, dlatego że po pierwsze mamy tą setną rocznicę, a po drugie kończymy, finalizujemy całkowicie proces inwestycji, proces rozbudowy i modernizacji rozpoczęty w 2011 roku. I już niedługo oddamy do użytkowania ostatni element rozbudowanego terminalu, czyli strefę odlotów. Do tej pory terminal powiększył się o strefę przylotów, która została zainaugurowana na Euro w roku ubiegłym. Później zainaugurowaliśmy użytkowanie hali głównej, czyli tego miejsca, skąd pasażer rozpoczyna podróż, bo tam mieszczą się stanowiska odprawy bagażowo-biletowej. I teraz już na końcu oddajemy rozbudowaną, powiększoną, zmodernizowaną strefę odlotów, zarówno w części Schengen, jak i w części non-Schengen. I tą częścią non-Schengen zakończamy prace budowlane, także już niedługo nasz terminal będzie taki, jaki ma być na najbliższe ćwierć wieku.
I jak na te zmiany reagują poznaniacy? Są zadowoleni?
Naturalnie, ponieważ mogą teraz korzystać z nowoczesnego, przestronnego, zmodernizowanego obiektu. Krócej trwa procedura odprawy czy kontroli bezpieczeństwa.
To jest bardzo ważne dla turystów.
Zwłaszcza tych odlatujących z Poznania, bo cenią swój czas, a także dla tych przylatujących, ponieważ ta infrastruktura w części przylotowej zmieniła się znacznie.
Od czasu rozbudowy. Jest to dodatkowa powierzchnia, szybciej otrzymujemy bagaż po przylocie, co jest bardzo cenne. Myślę, że takim dobrym obrazkiem, jak to się zmieniło przez te ostatnie 3 lata, będzie takie porównanie, cały terminal, który obsługiwał pasażerów kompleksowo, zarówno w przylocie, jak i odlocie, od roku 2001 jest teraz tylko i wyłącznie strefą odlotów. Powstała cała hala główna i cała strefa przylotów zupełnie nowa.
Czyli rok 2013 to naprawdę bardzo wyjątkowy rok dla Państwa. To przede wszystkim ten setny jubileusz i z tej okazji mamy wielki konkurs fotograficzny 100 twarzy Ławicy. Cóż to za konkurs?
Właśnie, chcieliśmy zobaczyć te 100 twarzy Ławicy, a właściwie
Jak postrzegają poznaniacy?
jak widzą właśnie, jak widzą tą naszą twarz w 100 odsłonach poznaniacy i Wielkopolanie. I dlatego z portalem Codzienny Poznań postanowiliśmy ogłosić taki konkurs, który właściwie jest bardzo otwarty, jeżeli chodzi o formę, bo czekamy na zdjęcia, ok, natomiast co będzie na tych zdjęciach, to już zdecydowanie zależy od autorów.
Ale musi to być Ławica, rozumiem.
Jaką twarz naszego lotniska chcą pokazać w swoich pracach, to się właśnie okazuje, ponieważ konkurs trwa od początku września i pracę można nadsyłać do końca miesiąca, do 30 września, także jeszcze spodziewamy się wielu z nich.
A czy już możemy zdradzić, jakie pomysły się pojawiły?
Myślę, że to można zobaczyć w każdej chwili, ponieważ na portalu Codzienny Poznań są prezentowane. Co tydzień wybierane są te, które zdobędą najwięcej głosów internautów i właśnie internauci wyłonią zwycięzców.
Super, jakie będą nagrody?
Myślę, że dosyć interesujące, więc jest o co walczyć. Postanowiliśmy uczestnikom konkursu dać szansę i być po prostu pilotami. Tak, można popilotować samolot.
To ja już dzisiaj się zabieram, będę myślała.
<laughs> Zafotografowanie.
<laughs> Tak jest.
Można samemu popilotować samolot. Za zajęcie pierwszego miejsca ufundowaliśmy tak zwane fun flying w Europejskim Centrum Symulatorowym Aero, które mieści się na naszym lotnisku. Tam będzie można z instruktorem wystartować, polatać i wylądować na symulatorze maszyny Cirrus. Przez godzinę będzie się można tak poczuć właśnie za sterami samolotów.
Fantastyczna przygoda.
Oprócz tego do tego pierwszego miejsca przynależy zestaw gadżetów ufundowany przez port także. Myślę, że są to dosyć interesujące upominki, drobiazgi, przede wszystkim związane właśnie z podróżą lotniczą. Natomiast dla osób, które latają, albo może to będzie drobiazg, który zachęci do latania, jest karta wstępu do naszego saloniku klasy biznes w strefie odlotów na rok. Jest to imienna karta, więc zwycięzca konkursu ten, który zajmie pierwsze miejsce, będzie mógł przez rok korzystać z tej strefy biznes.
Mhm.
Drugie miejsce to jest również pilotowanie, to jest 30 minut takiej sesji fun flying oraz zestaw gadżetów od portu.
Mhm.
Natomiast trzecie miejsce to są gadżety i również tutaj osobę z trzeciego miejsca postanowiliśmy zaprosić do naszej strefy biznes, w strefie odlotów i przez rok będzie można z niej korzystać bezpłatnie za okazaniem imiennej karty.
Mhm. Mhm, super. Ja już myślę, że już Pani zachęciła telewidzów do tego, żeby w tym konkursie wziąć udział. I teraz ważne pytanie, kto może w nim wziąć udział? Czy każdy poznaniak?
Naturalnie, konkurs jest jak najbardziej otwarty. Myślę, że właściwie dzisiaj to...
Czy są jakieś wymagania jeszcze?
Nie, większość z nas ma aparaty fotograficzne w różnych urządzeniach, więc tutaj nie ma problemu, jest tylko w regulaminie konkursu opisany format zdjęcia, w którym trzeba nadesłać swoją pracę.
Mhm.
Jest podany adres mailowy, na który trzeba zdjęcie wysłać. Należy też je zatytułować, podać swoje imię, nazwisko i to wszystko.
Mhm. Czyli zdjęcia możemy słać do końca września, a finał już 16 października.
Dokładnie tak.
Super, dziękuję bardzo serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję również.
Drodzy Państwo, Was zapraszamy teraz na krótką przerwę. Za chwilę kolejny gość. Do zobaczenia.